W pierwszych momentach nie miałem nic w głowie. Nie wiedziałem, co się dzieje, ale powoli zaczynało to do mnie dochodzić, że wygraliśmy. Mamy puchar młodzieżowy puchar Polski, że puchar jedzie do Sopotu, także wspaniałe uczucie i dla takich chwil się żyje.
Koniec trzeciej kwarty, dwa wsady Szymona Zapały, to taki kop dla was, motywacyjny.
Oczywiście gdzieś tam w przestrzeni kilku lat brakowało gdzieś tam takiej chemii w zespole, stworzenia prawdziwej drużyny i to, ale myślę, że to dzisiaj było widać. Byliśmy drużyną, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego i myślę, że to był klucz też do zwycięstwa. Odeszło od nas 7 zawodników z zeszłego sezonu, praktycznie człon drużyny. No i to zwycięstwo smakuje dwa razy lepiej, bo graliśmy w tych zawodach z zawodnikami 2 i 3 lata młodszymi. Mieliśmy tylko jednego docelowego zawodnika, także ogromny sukces dla nas i dla klubu. Chciałem bardzo podziękować fanom, rodzicom, znajomym i tak dalej. Zrobili super kapitalną atmosferę, naprawdę było to czuć z ławki, także jeszcze raz wielkie dzięki. A co do samej formuły, super pomysł, aczkolwiek ta pierwsza opcja z przyznaniem jeszcze dwóch dzikich kart na zaproszenie dwóm dodatkowym drużyn, myślę, że to by było atrakcyjniło tą formułę, ale mecz, puchar super sprawa, rozgrywany tutaj na hali Ursynów przed meczem, takim super meczem jak Anwil Toruń, także prestiż i oby tak dalej.
Puchar jest nasz i co teraz? Jakie teraz są plany Trefla Sopot?
Puchar jest nasz, ale lokomotywa się nie zatrzymuje. 3 tygodnie, nie, całe 2,5 tygodnia przygotowań do Mistrzostw Polski. Także ciężka praca i nie osiądziemy na laurach, tylko pracujemy dwa razy ciężej i mam nadzieję, że to będzie taki pozytywny kop i motywacja do ciężkiej właśnie pracy.